No to lecimy z tym koksem. Mhm. O kurwa. Balkon uważaj, może być.
Mhm. Sobie obity.
Ja pierdolę. Łatwo.
Hm.
Ale to wszystko słychać. Na respie są. Dwóch. Szło do, do domku, ale może być tutaj. W domku mogą być. A drugi tu też. Kurwa, zjebałem, kochani. Widzisz go.
Ja pierdolę.
Hm. Zajebiście, kurwa, to jest taktyka. O, dostał coś. dwieście jeden H P miał koleś.
O się kurwa zesrałem. Jak go nie trafiłem za pierwszym razem.
Ja się tak patrzę. Czekaj, te chipsy tak przeszkadzają, jak gadasz.
Hmm.
O, flash. Lewo nie żyje. U ciebie albo balkon. Mhm. Ale tam by nie przeszedł.
Idzie.
Czy się minęliście? Aha, bo ty na respie jesteś.
Ale paki nie widziałem. A jednak.
On coś miał, gdzie to jest? Kurwa.
A coś miał?
No.
<laughs> Coś chyba wydarzyło. Hmm. Julka napisała, że może za dziesięć minut zagrać.
Mhm.
Bo kupiła myszkę, tylko pytanie, czy ma słuchawki kupione, bo jak ja wtedy z nią grałem, to ona w ogóle nie słyszała, że ja w ogóle, gdzie ja jestem i biegam.
A tobie usunęli ten filmik? Wiem, to ty go usunąłeś.
Już nie był usunięty, on jest cały czas.
Nie.
Tak, patrzyłem.
Nie ma.
Jest. A nie mógł być, nie mógł być usunięty, bo ja dostaję powiadomienie, że jest... E, jak ja miałem tam, że były tam prawa, jakieś prawa autorskie albo że ktoś zgłosił, to ja dostaję powiadomienie na konto. A, a jest, bo sprawdziłem. No jest. Cofam się. Dobra. Patrzę ten balkon. Łatwo. czterdzieści trzy dostał. W jednym.
Nie wiem, ostatnio jak przeglądałem, to nie widziałem.
E, wiesz co, nie, wiesz co, czasami to trzeba na kanał wejść i tak poszukać, bo czasami nie wszystko się widać, bo ja też... S...
No tak, no na kanale szukałem.
A. Nie wiem, u mnie było. Ale sprawdzę jeszcze po meczu z ciekawości, bo ja miałem to. A ja bi... O. O, co? Jaki piksel? Idę do budynku jak coś. Jest.
O kurwa, jest w budynku.
Widziałem go. O mnie nie. O kurwa. Nie spodziewałem się, że on się tak odwróci. A ja kurwa z panik, panice strzeliłem. Ale kurwa też myślałem, że on tam poszedł. Dobra, z czegoś innego spróbuję. Nie trafiłem.
Nic nie widzę. Idzie do ciebie na short. Jaki kurwa timing jebany. A może haksuje? Kto wie.
Może co?
Słyszę coś? Czekam. Na blisko. No będę kampić przez chwilę. Dobra, wychodzę. I... Ty! Ty, no to jest kurwa niemożliwe, żeby on... Dobra, to już będzie widział wtedy. Nie no, kurwa, niefortunny timing. Stał w tym cały czas miejscu. Przede mną. Ja jebie. Mapa C T, pamiętaj. Plantuję. O kurwa. Masz to. <laughs> Co? Jak? Ja też to miałem, że mi tam na, na balkonie piksel jakiś wystawał.
Nie wiem, kurwa. Nie rozumiem tego.
A o który ci chodzi, odcinek ci chodziło? Z basenem?
Mhm.
Jest, znalazłem na telefonie, zaraz ci powiem. Ale jeszcze na niego wejdę, bo to jest na moim koncie, więc z telefonu. Aha, nie kupiłem granatów. Chuj, czekam. U mnie? U mnie jest. Sprawdzę. Ale fart, ale fart. On też kurwa nie miał cela. Wiecie mi spadł z tego. Mam odcinek. dwadzieścia wyświetleń, dwa tygodnie temu.
Może ci ja ci powiem, gdzie to jest. A w sumie Julka też mówiła czytaniówkę, czemu ja usunąłem odcinek. Kurwa, to ty kupisz Polaka, czy oni?
No nie.
Kurwa, to ile hajsu wydali. Jest, e, tam jest e, tego, piach może być. Podskakiwał.
No już. Teraz pod balkonem.
Kurwa mać, mogę <clears throat> na raz iść na niego. Kurwa, kucnął. A dostał z granata. trzydzieści dziewięć. Ja myślałem, że ty go obiłeś jakoś.
Mhm.
Myślałem, że ty go obiłeś, to chciałem tak, wiesz, ee, żeby go granatem wykończyć. A tak to kur... mogłem strzelać w głowę, bo mi się wystawiał. Po prawej. Po... Ja pierdolę. Jeden był po prawej. Tamtą, no. Obity. Wziął moją broń.
Aha.
Kurwa, trzydzieści trzy H P mu zostało. Mm, dobra, chyba eko, co? A po chuj. Ja do balkonu. Poczekaj chwilę, idę na balkon zobaczyć. To jeden może być na longu. Dobra, piach.
Nie wiem.
Aha. Ile mu dałeś?
Nic.
A, ja osiemnaście. Ja pierdolę. Nie no, ja to pierdolę gram eko.
Znowu?
Ja nie, nie, ja wszystko wydawałem cały czas. Dlatego miałem takie broni inne. O, sorki. Na pewno będą balkon. O, jeden jest ten w smoke na, na long.
Ej, w środku bez. Mi się nóż kurwa wystawił. Nie no kurwa, czemu? Kurwa mi się kosa wystawiła.
No zablokowałem cię, kurwa.
Sorki, to mogłem ja to ugrać. Jeśli mi się kurwa przypadkowo kosa wystawiła.
No to chyba
Dobra, chuj, musimy to wygrać. Dobra, no spokojnie, czekamy. Ja chwilę czekam. Idę. Ja mam granaty, to ja będę dawać tego, Palaka zaraz. Bo i niepotrzebny, zajebiście. <laughs> Ja miałem celownik na twojej głowie, nie trafiłem. <laughs>
Mhm.
O kurwa mać. Debil. E, biblioteka jeden. I zaskoczył drugi. Jest! Po środku. E, cofam się jak coś.
Aha. No long jest.
Ja pierdolę, akurat nie mam H P.
Nie wiem czemu słyszałem go pod balkonem.
A, kurwa mać. Nie, debil, debil, kurwa ze mnie. Hmm.
Aha, zraszował.
Mhm.
Przez mojego palaka przeszedł, jak z- zanim się rozbił. Ja pierdolę, to był wygrany mecz. Dobra, chociaż na remis. Dobra, poczekajmy sobie na czas. Będą raszować. Patrzę spokojnie. Dobra, patrzę ci plecy teraz.
Ha? No, lagi mam. Jaką głownię dostał? Nie wiem. Ale mocno bity.
Pierdolę. Niech myślą, że na tego longa poszedłem. Ej, no, chyba. Kucnąłem, strzelałem, no kurwa ma, co jest kurwa, co? Jebać kurwa tego C S-a. Nie no, pierwszą połowę zjebałem.